Zaczęło się od tego, że nie mogłem oprzeć się jej pokusie. Moje życie wywróciło się do góry nogami w momencie, gdy młodsza siostra mojej żony weszła do naszego domu i zaczęła snuć swoje plany. Czy postąpiłem słusznie, ulegając jej urokowi, czy też nieuchronnie zniszczy to moją rodzinę? Moja żona zawsze była mi niezwykle wierna, a ja jej. Nasza rodzina była wzorowa, tak mi się wydawało. Mieszkaliśmy w przytulnym domu na obrzeżach miasta, gdzie wszyscy się znali i kiwali sobie uprzejmie głowami, gdy się spotykaliśmy. Ale kiedy jej młodsza siostra, Alina, pojawiła się na naszym progu, nie miałem pojęcia, że ta wizyta zmieni wszystko.
Dziękuję za oglądanie mojego kanału. Tworzę filmy dla Twojej przyjemności. Subskrybuj, jeśli chcesz wesprzeć moje wysiłki, to dla mnie bardzo ważne. Z góry przepraszam za wszelkie błędy, dubbing jest wykonywany przez sieć neuronową. Proszę o wskazywanie błędów w komentarzach, abym mógł je poprawić.
Alina zamieszkała z nami po rozwodzie. Nie miała gdzie mieszkać, więc moja żona zaproponowała, że pozwoli jej zostać z nami. Nie sprzeciwiałem się. Alina i ja zawsze dobrze się dogadywaliśmy. Była dziesięć lat młodsza od mojej żony, a w jej oczach błyszczała młodzieńcza energia, która już dawno wygasła w naszym małżeństwie. Lubiłem jej towarzystwo, ale nigdy nie myślałem o niej jako kobiecie. Na początku wszystko było normalne. Alina pomagała w domu, gotowała obiady i opowiadała nam o swoich planach na przyszłość. Ale stopniowo zacząłem zauważać dziwne rzeczy. Jej spojrzenia stawały się coraz dłuższe, a dotyki częstsze i bardziej swobodne. Na początku myślałem, że to oznaka jej przyjaźni, ale wkrótce stało się oczywiste, że jej intencje wykraczały poza normalne relacje rodzinne. Każdego ranka, gdy moja żona jeszcze spała, Alina pojawiała się w kuchni w cienkiej koszuli nocnej. Jej ruchy były lekkie i płynne, jak u kota. Podchodziła do mnie zbyt blisko, a jej dłoń czasami od niechcenia dotykała mojej. Mówiła dzień dobry, a w jej głosie słychać było ciepłą nutę, która przyprawiała mnie o dreszcze. Często organizowała przypadkowe spotkania w domu, gdy byliśmy sami. Pewnego wieczoru, gdy moja żona poszła spotkać się z przyjaciółmi, Alina postanowiła urządzić małą imprezę. Założyła obcisłą sukienkę, która podkreślała jej szczupłą sylwetkę i przyniosła butelkę wina. Siedzieliśmy w kuchni, rozmawiając i śmiejąc się. Czułem, jak narasta między nami napięcie. Jej oczy płonęły, pochylała się coraz bliżej, a jej dłoń coraz mocniej dotykała mojej. Lubisz spędzać ze mną czas?
Zapytała nagle, przechylając głowę na bok. W jej głosie było coś kuszącego, co mnie zdenerwowało. Jasne, jesteś dobrym towarzystwem, odpowiedziałem, starając się zachować spokój. Ale ona się nie wycofywała. A gdybym ci powiedziała, że chcę więcej? Jej głos stał się jeszcze cichszy, prawie szept. Moje serce biło szybciej. Nie wiedziałem, co odpowiedzieć, więc po prostu milczałem. Następnego dnia postanowiła zrobić mi niespodziankę. Wróciłem do domu wcześniej niż zwykle i usłyszałem szum wody dochodzący z łazienki. Kiedy podszedłem bliżej, zobaczyłem przez uchylone drzwi Alinę biorącą prysznic. Nie zamknęła drzwi, jakby celowo. Woda spływała po jej ciele, a ja nie mogłem odwrócić wzroku. Cześć, powiedziała, zauważając mnie. Jej głos był miękki i prowokujący. Chcesz do nas dołączyć? Zapytała, a ja poczułem, jak krew napływa mi do twarzy. Później, gdy byliśmy już tylko we dwoje, podeszła do mnie i cicho zapytała, myślisz czasem o mnie? Jej oczy błyszczały i wiedziałem, że czeka na moją odpowiedź. Próbowałem uniknąć tematu, ale nie chciała się ruszyć. Powiedz mi prawdę, nalegała, jej głos był niski i uwodzicielski. Pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy na kanapie oglądając film, przysunęła się bliżej. Poczułem jej ciepło obok siebie. Oparła głowę na moim ramieniu, jej włosy dotknęły mojej szyi, powodując lekkie mrowienie. Lubię cię, szepnęła mi do ucha, a ja poczułem, jak moja wola zaczyna topnieć. Coraz częściej znajdowała sposoby, by mnie dotykać. Jej dłoń dotykała mojej, gdy mijaliśmy się na korytarzu, albo delikatnie dotykała mojej twarzy, pozornie porządkując zbłąkany kosmyk włosów. Te dotknięcia były takie niewinne, ale jednocześnie nieznośnie słodkie. Czułem jej obecność nawet wtedy, gdy nie było jej w pobliżu. Pewnego dnia postanowiła posunąć się dalej. Było to w nocy, kiedy moja żona już spała. Siedziałem w salonie, próbując skoncentrować się na pracy. Alina podeszła do mnie w swoim ulubionym szlafroku, który ledwo skrywał jej figurę. Usiadła obok mnie, tak blisko, że czułem jej oddech na skórze. Nie mogę przestać o tobie myśleć, powiedziała, patrząc mi prosto w oczy. Jej głos był niski i ochrypły.
Każdej nocy wyobrażam sobie, jak mnie przytulasz, jak twoje dłonie dotykają mojego ciała. Jej słowa przeniknęły mój umysł, przyspieszając bicie serca. Nie możemy tego zrobić, Alina, powiedziałem, próbując się powstrzymać. Ale ona nie słuchała. Jej dłoń spoczęła na mojej klatce piersiowej, a jej oczy stały się jeszcze bardziej przeszywające. Dlaczego nie? Wyszeptała, przytulając się do mnie. Oboje tego chcemy. Jej słowa brzmiały jak muzyka, od której nie można uciec. Przyciągnęła moją głowę do swojej i pocałowała mnie. To był pocałunek, którego nie mogłem odrzucić. Moje ręce sięgnęły do jej ciała i zatopiłem się w tej zakazanej przyjemności. Pewnego wieczoru, kiedy moja żona była w pracy do późna, Alina zaproponowała, że ugotuje kolację. Zgodziłem się i zaczęliśmy razem gotować. Bawiła się w kuchni, tańcząc i nucąc. Jej ruchy były płynne i seksowne. W pewnym momencie zatrzymała się nagle, podeszła do mnie i przytuliła mnie od tyłu. Jej piersi przycisnęły się do moich pleców. Jesteś taki silny, wyszeptała, przesuwając dłońmi po moich ramionach. Zamarłem, próbując zrozumieć, co się dzieje, ale nie mogłem oderwać się od jej dotyku. Innym razem, gdy moja żona poszła na zakupy, Alina podeszła do mnie w salonie. Miała na sobie krótką sukienkę, która podkreślała jej figurę. Zauważyłeś, jak dziś wyglądam? Zapytała, odwracając się do mnie przodem. Próbowałem odwrócić wzrok, ale jej upór mi na to nie pozwolił. Nie możesz mnie ignorować, kontynuowała, podchodząc bliżej i siadając obok mnie. Jej dłoń spoczęła na moim kolanie i poczułem, jak moje serce zaczyna bić szybciej. Nadal testowała moje granice. Pewnego wieczoru, gdy byliśmy sami, Alina zaprosiła mnie do oglądania filmu. Usiadła zbyt blisko i poczułem jej ciepło. W pewnym momencie położyła rękę na moim udzie i zaczęła powoli głaskać. Czujesz to samo co ja, prawda? Wyszeptała. Jej oddech był gorący i słodki. Nie wiedziałem, co odpowiedzieć, ale jej dotyk mówił sam za siebie. Kolejny incydent miał miejsce, gdy moja żona wyszła na spotkanie z kolegami. Alina zaprosiła mnie na kieliszek wina na tarasie. Miała na sobie lekki jedwabny szlafrok, który gładko opływał jej sylwetkę. Usiedliśmy blisko siebie, a ona znów zaczęła swoje gierki. Myślisz o mnie?
Zapytała, przysuwając się bliżej. Jej usta znajdowały się zaledwie kilka centymetrów od moich, a oczy płonęły namiętnością. Ty też tego chcesz, prawda? Wyszeptała, a ja nie mogłem oprzeć się jej urokowi. Ostatnim razem, gdy moja żona wyjechała w podróż służbową, Alina postanowiła uczynić rzeczy niezwykle oczywistymi. Założyła odsłaniającą bieliznę i weszła do mojego pokoju późno w nocy. Nie mogę dłużej czekać, powiedziała, jej głos drżał z podniecenia. Podeszła do mnie i przycisnęła się do mnie całym ciałem. Czułem jej ciepło, jej pożądanie. Przesunęła dłonią po mojej klatce piersiowej i zjechała niżej. Pragnę cię, wyszeptała, a ja nie mogłem się dłużej opierać. Utonęliśmy w tej zakazanej przyjemności i zdałem sobie sprawę, że nasz romans stał się nieunikniony. Kontynuowaliśmy nasze potajemne spotkania, ukrywając się przed moją żoną. Za każdym razem, gdy wyjeżdżała lub wychodziła z domu, byliśmy sami i oddawaliśmy się naszym pragnieniom. Wiedziałem, że to złe, ale nie mogłem przestać. Alina stawała się dla mnie coraz ważniejsza i nie wyobrażałem sobie życia bez niej. Teraz siedzę w naszej sypialni, gdzie kiedyś czułem się tak pewnie i bezpiecznie, i zastanawiam się, co dalej. Moja żona nie wie jeszcze o tym, co wydarzyło się między mną a jej siostrą. Ale nie mogę wiecznie ukrywać prawdy. Prędzej czy później się dowie. Co powinienem zrobić? Kontynuować związek z Aliną, czy spróbować odbudować rodzinę? To pytanie wciąż krąży mi po głowie. Jestem rozdarty między dwiema kobietami, z których każda jest dla mnie ważna na swój sposób. Ale który wybór powinienem podjąć? Jak wyjaśnić żonie, co zrobiłem? I czy ona może mi wybaczyć? Zdaję sobie sprawę, że moje życie już nigdy nie będzie takie samo. Ale mam nadzieję, że znajdę wyjście z tej sytuacji. Co robić dalej? Co powiedzieć żonie, jeśli będzie coś podejrzewać?